Dlaczego płytki ceramiczne bywają głuche? Podczas opukiwania ułożonych płytek ceramicznych czasem słyszymy charakterystyczny, pusty, głuchy odgłos. Jest on zupełnie inny niż pełny, stłumiony dźwięk wydawany przez płytkę solidnie przytwierdzoną do podłoża. Skąd bierze się ta różnica i czy głuche płytki to powód do niepokoju? Ten pusty odgłos świadczy o tym, że pod płytką, w warstwie kleju, znajdują się puste przestrzenie, tak zwane pustki powietrzne. Oznacza to, że płytka nie jest w pełni i równomiernie podparta klejem na całej swojej powierzchni. Zamiast solidnego połączenia mamy miejsca, gdzie klej nie dotarł lub nie związał odpowiednio z płytką bądź podłożem. Głuchy odgłos płytki to sygnał ostrzegawczy, wskazujący na błędy wykonawcze podczas jej montażu. Choć pojedyncza, niewielka, głucha powierzchnia może nie stanowić problemu, rozległe obszary pustych przestrzeni pod płytkami to poważny problem, który może prowadzić do dalszych uszkodzeń i konieczności naprawy lub wymiany okładziny. Prawidłowe przygotowanie podłoża i staranna aplikacja kleju to podstawa do uniknięcia tego zjawiska.